Witam Was wszystkich w kolejnym filmie. W pszenicy. Jakiej? Tak, dobrze myślicie. Czekajcie, poprawię sobie troszkę tą kamerę. Dobrze myślicie, w pszenicy w technologii notill. Jak to wygląda przede mną? Proszę bardzo. Właśnie tak. Tak wygląda pszenica zasiana w technologii notill. Po soi. Nie wiem, czy to południe, bo jest godzina szesnasta, to jest dobry czas do nagrywania, bo to słońce tak, wiecie, świeci dosyć mocno. Yy, może tak postaram się krótko, ja mam taką tendencję do tego, że się trochę rozgaduję, ale postaram się w miarę szybko opowiedzieć Wam parę słów o tej pszenicy. Jak mogliście zobaczyć na wstępie tego filmu, jak to było siane, po prostu ten wstęp jest zrobiony dla osób, które być może są pierwszy raz na kanale. To tak, w ubiegłym roku rosła sobie tutaj, yy, powiedzmy trochę może tak, yy, o zmianowaniu, kukurydza w technologii strip-till, później w technologii strip-till soja i teraz w technologii notill pszenica. Prawdziwy notill, dlatego że było to zrobione, tak jak mogliście zobaczyć, Horizonem D S X. I tak było to posiane. Słuchajcie, tutaj nawet ścieżek już nie widać. Dlaczego nie widać ścieżek? Bo tutaj dawno nikt z niczym nie jeździł. Zobaczcie, jak ta pszenica sobie tutaj wygląda. To pole nie należy może do jakichś tam wybitnych. Zobaczcie sobie na liść flagowy. Chorób tutaj nie widać. Zobaczmy, jak wygląda tutaj dół. Chorób podstawy źdźbła na pierwszy rzut oka tutaj tak samo też nie widać. E, powiem Wam, że byliśmy tutaj, e, byłem tutaj kilka dni temu, to w niektórych miejscach widać mączniaka. Ale co jest ciekawe, słuchajcie, na tej pszenicy został zrobiony wiosną tylko i wyłącznie zabieg odchwaszczania. I był to zabieg, jeżeli chodzi, można powiedzieć, jeden z tych najtańszych, aczkolwiek środek na jednoliścienny był dosyć drogi, bo był to Axial, a później był fluoksypyr i tribenuron, a więc naprawdę tania opcja. Jak możecie zobaczyć, miejscami, miejscami zdarzają się chwasty. Są takie miejsca, nie wiem, czy stąd będzie to widać dokładnie. O, tutaj coś jest, tutaj, o, tutaj jest jakaś tam chyba to miotła. Yy, zdarzają się... Nie, to, to nie miotła. Yy, czekajcie, niech wrócę do myśli. Zdarzają się gdzieś miejsca, gdzie jakiś chwast się pojawi, tak. Tak się zdarza, nie ma tego dużo. Jak możecie zobaczyć, no tutaj są trzy punkty. No i na razie tak idę, o, tam jest jeszcze jakiś jeden punkt, yy, więc jakoś to yy, Zdarza się to. Jest to, jest to możliwe. Być może dlatego, że zabieg był zrobiony dosyć późno i był zrobiony najniższą dawkę. Tutaj poszło niecałe zero przecinek sześć aksjala na hektar. Ale jak na brak uprawy, no to czy ta pszenica wygląda źle? Ja myślę, że wygląda naprawdę bardzo dobrze. I co najważniejsze, nie ma tutaj oznak chorobotwórczych. Nie widać tutaj na pierwszy rzut oka chorób. Ktoś może powiedzieć, dobra, septoriozy nie widać, ale ona ma okres inkubacji dwadzieścia, tam chyba osiem dni, jak dobrze pamiętam. Okej, w porządku. Ale gdyby tutaj patogeny miały zaatakować tą pszenicę, to naprawdę byłoby już dużo, dużo gorzej. Słuchajcie, nawet, nawet nie mogę tam wejść głębiej w ten łan, bo mówię. Yy, co jeszcze trzeba powiedzieć? Nie powiem wam, jaka tutaj jest odmiana, bo tu są, tutaj jest miks odmian. Tutaj są trzy odmiany chyba, trzy odmiany chyba pomieszane. Jedyny problem, jaki był z tą pszenicą, to yy, ja uważam, że troszkę była za głęboko posiana i dlatego dosyć długo wschodziła i tak nie miała ochoty za bardzo się krzewić. I tu był problem. I to, to, to jest fakt. Myśmy chyba troszeczkę za głęboko ją posiali, ale też to było, to była dla nas nowość i mieliśmy, mieliśmy tam malutkie przygody. Tutaj siew był bardzo prosty. Po soi naprawdę nie było tutaj, no siewnik nie miał tutaj yy, naprawdę żadnego problemu. No tutaj była lebioda, tak, yy, było trochę tych resztek. No siewnik radził sobie z tym w każdy możliwy sposób. Ale powiem wam, że... Poczekajcie, odbiorę. Yy, za pięć minut jestem w domu. Akurat. Yy, powiem wam, że yy, no nie miał tutaj żadnego problemu. Yy, tutaj naprawdę super sprawdzianem byłoby ściernisko yy, po kukurydzy. Ale i tak ja muszę powiedzieć wam, że jestem zadowolony. A więc nie było tutaj robione zabiegu T jeden, ani nie było tutaj nie był robiony tutaj zabieg T dwa. Dostała tylko dwie dawki azotu i to też takie nie za, nie za duże, a to dlatego, że tutaj naprawdę nie ma rewelacyjnej ziemi. Jeżeli pod względem ym, tam klasy i kategorii tej y, agronomicznej, tak, no to tutaj ta ziemia jest no jedna z najsłabszych, jedno pole z najsłabszych w gospodarstwie, bo tu jest tak trochę czwartej A, trochę czwartej B i zdarzają się, zdarzają się miejsca piątej klasy. Także pod tym, pod tym względem patrząc, to to jest moje najsłabsze pole. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze widać pod to słońce. Ale no przyznajcie, że pszenica wygląda naprawdę super. Czemu co chwilę? Oddzwonię za chwileczkę.
Yy, pszenica wygląda naprawdę super. No i tak, gdzieniegdzie jest wykłoszona, gdzieniegdzie jest w fazie wykłaszania się. Yy, czy tutaj będę robił zabieg? Yy, powiem Wam tak. Chyba zrobię tutaj zabieg T trzy, czyli ten zabieg taki na kłos. Yy, po prostu czekam, aż ta pszenica się wykłosi w stu procentach i wywali pilniki. I wtedy tutaj przyjadę yy, i zrobię tutaj pół litra tebukonazolu i pół litra prochlorazu. I może dorzucę coś yy, na yy, tą, na skrzypionkę. Bo skrzypionkę tutaj, skrzypionkę tutaj widać. No, zobaczcie. Jest mączniak, widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać. Zdarza się mączniak. Mam kendo i mogę je dodać na mączniaka. Zadziała wyniszczająco, będzie święty spokój. No i czy trzeba dużo grzebać? Czy trzeba dużo robić? Nie. Tak naprawdę, gdyby to była pszenica wrześniowa, to by było coś niesamowitego. Słuchajcie, ode mnie ten siewnik pojechał do mojego znajomego na północ kraju. I oni siali też pszenicę tym siewnikiem, też po rzepaku chyba, jak dobrze pamiętam, a w drugiej lokalizacji siali po kukurydzy. I uważają, że to jest jedna z najlepszych pszenic. Tylko że oni jeszcze tam chyba, z tego co pamiętam, dodawali jakieś nawożenie do yy, przy siewie. Ja tutaj nie dawałem kompletnie nic. Akurat wtedy był to, to wszystko działo się tak szybko, że ja nawet nie miałem czasu zorganizować żadnego nawozu. A więc ta pszenica, którą widzicie tutaj na tym załączonym obrazku, tutaj są takie dziury, co, co yy, trzy miejsca takie mam, gdzie podniosłem go za szybko. A więc ta pszenica, którą widzicie na tym obrazku, nie dostała żadnego N P K, nie dostała zabiegu T jeden, nie dostała zabiegu T dwa, nie dostała regulacji, czyli R jeden i R dwa. Nic. Po prostu tutaj był tylko herbicyd wiosną, bo jesienią w ogóle nie było tutaj widać chwastów. I to jest wspaniałe. Powiem wam, że to jest naprawdę wspaniałe. Czyli co robisz? Kosisz, siejesz, trochę pryskasz, trochę nawozisz i zbierasz. Yy, wszystko wskazuje, jeszcze nie chcę głośno nic mówić, ale wszystko wskazuje na to, że w tym roku znowu będę miał u siebie yy, taki siewnik i będzie kolejna yy, próba, kolejny siew, yy, kolejny siew pszenicy yy, w technologii notill. Pszenica naprawdę Myślę, że się udaje. Do rzepaku, w rzepaku raczej tego nie widzę, aczkolwiek być może próbę bym zrobił. W rzepaku tego nie widzę, bo, bo mamy tam yy, korzeń palowy, natomiast w pszenicy, w grochu, w soi uważam, że to jest naprawdę super rozwiązanie. O zobaczcie, zobaczcie, jaka tu jest przerzadzona ta pszenica. No bo tutaj tu jest, tu jest susza, tu jest, tu jest sucho, tu jest, tu jest beton, tutaj naprawdę potrzeba wody. Być może będzie jakiś opad dzisiaj. No i tutaj też, tu jest taki plac, gdzie szukali wód głębinowych, gmina szukała na tym polu i oni mi tutaj też trochę zjeździli. Także tutaj są takie miejsca, gdzie jest troszeczkę to zajeżdżone. Ale zobaczcie, wschody były stuprocentowe, nie było żadnych dziur, nie było, nie było nic. I wschody, co najważniejsze, były też równomierne. Także powiem Wam, ja jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z tego, jak ta pszenica wygląda. Obiecałem, że będę ją Wam pokazywał. Nawet jak się nie uda, to też Wam pokażę. Więc zobaczymy. I zobaczymy, jaki też będzie plon. Tutaj na tym polu nigdy rekordów plonu, jeżeli chodzi o pszenicę, to nie było. Więc zobaczymy, jaki będzie, jaki będzie ten rok. Powiem Wam tak, jak nakoszę tutaj sześć ton z hektara, ja będę zadowolony. Mój kolega, który ze mną przyjechał dwa dni temu, to powiedział, że tutaj może nawet koło siódemki się zakręci. Zobaczymy. Nie mam nie wiadomo jakich wysokich oczekiwań, jak na, na y, suszę, jaka była i na to, jaka tutaj jest ziemia, bo to trzeba po prostu y, robić do ziemi. Co prawda nie będzie tutaj rekord plonu. Rekord plonu w moim gospodarstwie to była pszenica posiana w technologii strip-till w ubiegłym roku. To był mój rekord wszechczasów, jaki uzyskałem w plonie pszenicy. Natomiast no, w tym roku nie mogę porównać pszenicy no-tillowej do tego, bo na tym, na tamtym polu mam zasiane coś innego. A więc nie będzie to nam miarodajne. No i też rozkład opadów, to wszystko też, wiecie, ma, ma znaczenie. Także pokazałem, będziemy tu jeszcze przyjeżdżać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wszystkiego dobrego Wam życzę, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym.